Aktualności i wydarzenia, samorząd, gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Pani dyrektor, to po który już raz tak tutaj się spotykamy?
Jeżeli chodzi tak o kolejność, to w Krzeszowie po raz pierwszy, bowiem w tym roku troszeczkę niecodziennie nasze spotkanie wigilijne przy stole wigilijnym gminne jest zorganizowane w Krzeszowie, bowiem w Pisarzowicach rozpoczęliśmy remont długo wyczekiwanej mediateki oraz kuchni inkubatora przedsiębiorczości. Dlatego też przenieśliśmy tą imprezę, aby mogła w porządny sposób się odbyć niezakłócony. Dlatego też po raz pierwszy w sumie spotykamy się na wigilijnej imprezie w Krzeszowie.
Co tutaj zobaczymy i co usłyszymy?
Jak zawsze zaprosiliśmy na naszą uroczystość dzieci, młodzież na co dzień śpiewające czy też uczęszczające na zajęcia w naszej placówce oraz gościnnie Schola Młodzieżowa z Krzeszowa. Oczywiście zaprosiliśmy sołtysów wszystkich sołectw gminy Kamienna Góra, którzy przygotowywali wraz ze swoimi oczywiście mieszkańcami dania na stół wigilijny. Są oczywiście wszystkie takie dania, które na co dzień, na, na co dzień, no, na świątecznym stole goszczą właśnie w ich domach, dlatego też poprosiliśmy o przygotowanie takich potraw. Każdy przygotował jedną potrawę oraz jedno ciasto. I ci wszyscy właśnie sołtysi będą dzisiaj u nas na naszej imprezie. My ich też ugościmy. Bardzo się cieszymy, że po raz kolejny przyjęli nasze zaproszenie.
Powiedzmy o tym konkursie.
Konkurs dotyczy jak zawsze potrawy wigilijnej. Jest to zawsze jakaś potrawa w roli głównej. Tym razem postawiliśmy na pierogi. Pomimo że wszyscy przygotowują podobne pierogi, zawsze one się czymś różnią. Dlatego też tutaj daliśmy możliwość, aby właśnie najczęściej panie, bo to one przygotowują te pierogi, mogły wykazać się tym kunsztem, różnorodnością przygotowania. Bo już widzieliśmy przy zgłoszeniach, że pomimo że większość jest to pierogi z kapustą, każde są w inny sposób przygotowywane.
Czego by wam dzisiaj życzyć?
Przede wszystkim wspaniałej uroczystości, zadowolonych odbiorców i bardzo miłego czasu spędzonego przed tym świętami wielk- wigilijnymi. Nie, nie, musisz to obciąć.
Czego można nam życzyć? Przede wszystkim wspaniałej imprezy, uroczystości, takim bardzo świątecznym nastroju, która jak za co roku zazwyczaj tak właśnie wygląda.
A dyrektor C B K, Centrum Biblioteczno-Kulturalne, jakby chciał złożyć życzenia troszkę dla tych osób, które tu w ogóle spędzają czas, bo macie to troszkę tych, ilość tych ludzi, którzy tutaj biorą udział.
Chciałabym Państwu życzyć przede wszystkim spokojnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia, wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku. I cóż, życzę, abyście Państwo jak najczęściej korzystali z naszej oferty, oferty, która jest zawsze skierowana do mieszkańców gminy Kamienna Góra i my bardzo chętnie i Was zawsze u siebie gościmy, dlatego też zaglądajcie na naszą stronę, na nasze plakaty i cóż, mam nadzieję, że w przyszłym roku będziecie Państwo nas licznie także odwiedzać, tak jak i w tym roku.
Panie wójcie, jak co roku spotykamy się i to jest właśnie ta impreza, która powinna co zrobić? Integrować tą społeczność.
Przede wszystkim integrować tą społeczność i przede wszystkim pokazywać te tradycje, które są na polskich domach, w polskich rodzinach, na polskich stołach. W tym roku wyjątkowo spotykamy się w Krzeszowie, bo w naszej gminie jest taka tradycja, że Wielkanoc świętujemy w Krzeszowie, a Wigilię w Pisarzowicach. Jednak ze względu na to, że rozpoczął się długo wyczekiwany remont w Domu Kultury w Pisarzowicach, wyjątkowo tutaj w Krzeszowie. I będziemy witać przede wszystkim sołectwa, delegacje poszczególnych sołectw. Wiem, że będzie ich dzisiaj sporo, bo aż osiemnaście. Również stowarzyszenia działające na terenie naszej gminy, koła gospodyń wiejskich i przede wszystkim naszą młodzież, która dzisiaj zaprezentuje kilka ciekawych występów. No i przede wszystkim najważniejsza jest tutaj rozmowa, spotkanie z bliskimi, no bo wszyscy stanowimy jedną gminną rodzinę i zasi- zasiądziemy dzisiaj do takiego gminnego, wigilijnego stołu.
Czy pamięta pan już, która to takie właśnie dzisiaj spotkanie pana już jest przy wigilijnym stole?
No moje dziewiąte, bo dziewiąty rok jestem wójtem i z tego co pamiętam, to, to my zapoczątkowaliśmy te spotkania przy wigilijnym stole, ponieważ Wielkanoc już ma długą, długoletnią tradycję, a Wielkanoc taka, a Wigilia już taka gminna jest od dziewięciu lat i co roku cieszy się dosyć dużą, dużą frekwencją i zainteresowaniem.
Czego by życzyć w tym dniu takim szczególnym?
Mówimy tutaj o świętach, tak? No przede wszystkim życzyłbym wszystkim sobie, wszystkim partnerom, wszystkim współpracownikom zdrowych, spokojnych, bezpiecznych, radosnych i rodzinnych świąt, żebyśmy na ten czas kilku dni świątecznych potrafili zapomnieć o troskach, o problemach, skupić się na rodzinie, na bliskości i spędzić ten czas w gronie najbliższych. Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt.
Dzień dobry Państwu, serdecznie wszystkich Was witamy na tym pięknym, wigilijnym spotkaniu. Jak co roku, a w tym roku bardzo wyjątkowo, bo w Krzeszowie.
W Krzeszowie zawsze spotykamy się z okazji Wielkiej Nocy, w Pisarzowicach z okazji Wigilii Bożego Narodzenia. W tym roku wyjątkowo w Krzeszowie również spotkaliśmy się z okazji Bożego Narodzenia.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo, witamy razem z panem wójtem bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości. Gminne spotkanie przy wigilijnym stole. Bardzo nam jest miło, że po raz kolejny przyjęliście Państwo zaproszenie. Tym razem nietypowo, bo w Krzeszowie, wspominał to już pan Stanisław, i ze względu na to, że tam rozpoczynaliśmy już nasz remont długo oczekiwanej mediateki oraz kuchni inkubatora przedsiębiorczości, stąd pomysł, aby właśnie tą imprezę zorganizować w Krzeszowie. Proszę Państwa, przywitał nas zespół Teatru Między Nami z naszego tutaj Centrum Biblioteczno-Kulturalnego. Mam nadzieję, że będziecie się Państwo z nami bardzo dobrze bawić, że ta impreza plus jarmark świąteczny wprawi Was w ten bardzo magiczny czas i bardzo miły. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję wszystkim sołectwom, które przyjęły zaproszenia i przygotowały na ten piękny stół wigilijny potrawy oraz wszystkim tym, którzy wzięli udział w konkursie na najlepsze pierogi. Serdecznie Państwu dziękuję, życzę miłego popołudnia i wieczora, a pana, pana wójta proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Przede wszystkim bardzo wszystkich witam tutaj przy naszym wigilijnym stole, bo za każdym razem to powtarzam, że jesteśmy bardzo dużą gminną rodziną składającą się z dwudziestu jeden wsi. I w tym roku pobiliśmy taki mały rekord, bo osiemnaście sołectw bierze udział w dzisiejszej naszej uroczystości. To osiemnaście sołectw odpowiedziało na nasze zaproszenie i przyjechało tutaj do Krzeszowa z pięknymi, pięknie wyglądającymi potrawami. Wszystko po to, żebyśmy wspólnie przy tym stole dzisiaj mieli okazję, okoliczność się spotkać, podzielić się opłatkiem, porozmawiać i na kilka dni przed tą prawdziwą Wigilią, taką w domu, w rodzinie, porozmawiać, bo to jest najważniejsze w tym wydarzeniu, które organizujemy już od wielu lat. Przed chwilką próbowaliśmy z panią dyrektor policzyć, nie doliczyliśmy się, ile lat już organizujemy tą Wigilię, właśnie żeby, żeby się spotkać. Ta nasza gmina właśnie z tego słynie, że bardzo mocno akcentuje tradycję w naszych uroczystościach, w imprezach, które organizujemy. I tak jak na wiosnę organizujemy piękną Wielkanoc, na którą przybywa naprawdę wiele ludzi, tak też ta Wigilia zawsze wypełnia salę ludźmi, którzy chcą wspólnie świętować. I za to wam bardzo serdecznie dziękuję, bo w tych zabieganych, ciężkich, trudnych czasach nie jest takie oczywiste, żebyście znaleźli tą chwilę, żeby te kilka godzin w sobotę z nami tutaj dzisiaj być. Dziękuję bardzo sołtysom, który, którzy dbają o tradycję.
którzy mobilizują swoje rady sołeckie, swoich mieszkańców, żeby tutaj dzisiaj się pojawili. Dziękuję bardzo radnym, którzy też organizują też to życie kulturalne na wsi, ale dziękuję też stowarzyszeniom, kołom gospodyń, kołom gospodyń wiejskich, których jest bardzo dużo na terenie naszej gminy, jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnej, którzy również bardzo mocno o to dbają, żebyśmy wszyscy wspólnie mogli przeżywać takie ważne momenty. Szanowni Państwo, za kilka dni święta, więc będzie to okazja bardzo idealna, żebym złożył w imieniu własnym, w imieniu organizatorów tej dzisiejszej uroczystości najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, rodzinnych, bezpiecznych i wesołych świąt. Żebyśmy potrafili na chwilę zapomnieć o tym zgiełku, o tych problemach, które wypełniają nasze dni codzienne, żebyśmy spędzili ten czas z bliskimi, żebyśmy byli dla siebie dobrzy, wyrozumiali, a w nowym roku życzę pasma nieustających sukcesów i żeby Państwo towarzyszyli nam w tych wszystkich uroczystościach, które będziemy w przyszłym roku organizować. Życzę wszystkiego dobrego i udanego świętowania.
Dziękujemy za życzenia, a ja zapraszam w imieniu pani dyrektor Centrum Biblioteczno-Kulturalnego, pani Aldony, pani Aldony i pana wójta, pana Patryka. Zapraszam sołectwo Czadrów i pani sołtys jako przedstawiciel, pani sołtys Elżbieta Dźwigała. Czadrów przygotował makowiec oraz gołąbki z kaszą i grzybami. Możemy ich oczywiście nagradzać brawami, bo to jest praca ciężka w kuchni. Sołectwo Czarnów, sołtys Leszek Dudzic, kapusta z grochem. Sołectwo Dębrznik, sołtys Marcin Galica, ryba w cieście oraz sernik. Sołectwo Gorzeszów, sołtys Jolanta Serafinko, smażona ryba oraz ciasto. Sołectwo Janiszów, sołtys Andrzej Zbyszowski, smażona ryba oraz ciasto. Jest pani Magda zamiast sołtysa. To brawa dla pani Magdy też. Sołectwo Jawiszów, sołtys Władysław Radwański, a przygotowali pierogi z kapustą i grzybami oraz ciasto. Ciasto króluje póki co. Sołectwo Kochanów, sołtys Irena Ruman, śledzie oraz sernik.
Brawka na razie takie państwo mają oszczędne, bo jeszcze nie zjedliśmy, ja to rozumiem. Jak pojemy, będziemy bić głośniej. Sołectwo Krzeszów, sołtys Kazimierz Ogorzałek, piernik, ale nie sołtys oczywiście. Piernik oraz kompot z suszu. Jest Kazimierz? Kazimierz Ogorzałek jest też członkiem grupy z ziemi kropka p l i handluje tam pod namiotem. Można u niego regionalne produkty kupić. Może ktoś jest z Krzeszowa jakiś namiot? No ja jestem z Krzeszowa w sumie, <laughs> jako przedstawiciel Rady Sołeckiej. Jest, dobrze. O, jest drugi przedstawiciel. Słuchajcie, no. Poznajcie radnego naszego krzeszowskiego. Tak? Brawka dla niego. E, Sołectwo Leszczyniec, sołtys Teresa Ciszek, pierogi z kapustą i grzybami oraz, i tu nie będzie zaskoczenia, ciasto. Sołectwo Lipienica, sołtys Krystian Baran, uszka z grzybami oraz piernik. Sołectwo Ogorzelec, sołtys Iwona Główczyk, zupa grzybowa z łazankami oraz piernik. Jest pani sołtys? Sołectwo Olszyny, sołtys Adam Matusik, zupa grzybowa z łazankami. Jest pan sołtys? Dobrze, jedzonko jest. E, Sołectwo Pisarzowice, sołtys Jan Łebski, ryba po grecku oraz piernik. Sołectwo Przedwojów, sołtys Adam Groń, uszka z grzybami oraz sernik, czyli też ciasto. Sołectwo Ptaszków, pani Grażyna Kuś, kapusta z grochem oraz makowiec, czyli też ciasto. Ciasto musi być. Bez ciasta nie ma świąt. I uwaga, teraz wielka niespodzianka, sołectwo Szarocin, sołtys Danuta Kic, pierogi z kapustą i grzybami oraz ciasto. Nie ma.
Dobrze, Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich. Ale miejscowość się zgadza. Oczywiście. I zawartość też się zgadza. Pierogi z kapustą, grzybami oraz ciasto. Szanowni Państwo, a teraz już tradycją taką jest na gminnym spotkaniu przy wigilijnym stole wspólne zdjęcie sołtysów. Bardzo proszę media, panów operatorów, fotografów. Macie teraz chwilę dla siebie. I jeszcze raz duże brawa dla wszystkich Państwa, którzy przygotowaliście te wspaniałe, smakowite potrawy, o czym będziemy mieli okazję niebawem się przekonać. Ale zanim to nastąpi, mamy jeszcze dwa występy przed nami i mamy też rozstrzygnięcie konkursu. Prawie jak w Hollywoodzie, gwiazdy i gwiazdy betlejemskie i sołtysi nasi.
Dziękujemy bardzo i życzymy Państwu wspaniałego wieczoru.
Bardzo serdecznie dziękujemy zarówno Scholi Młodzieżowej z Krzeszowa oraz wcześniej występującej naszej grupie teatralnej pod przewodnictwem pani Maldony Falińskiej-Kusztal. Ja bym bardzo prosiła obie panie, opiekunki grup, tutaj do nas pod choinkę.
I tracą tę, tą moc i tą energię i wybrzmiewanie. Tak, wspaniale. Oczywiście one nie są dla mnie, one są dla was. Właśnie teraz was serdecznie zapraszam do naszego stołu. Natomiast e, komisja konkursowa pracuje. Ja jeszcze raz przeczytam te osiem sołectw, które stanęły do konkursu o Złotego Anioła. W, w tym roku temat pierogi w roli głównej. A do konkursu zgłosili się K G W Folk z Przedwojowa, Sołectwo Przedwojów, K G W Ptaszkowianki z Ptaszkowa, K G W Wesołe Babki z Pisarzowic, Stowarzyszenie Optymistów Krzeszowskich, Sołectwo Leszczyniec, Stowarzyszenie Szarocinianki z Szarocina i oczywiście pominąłem Sołectwo Janiszów. Oni również z nami są i swoje pierogi zrobili. Jak Państwo widzą po prawej stronie od sceny pani Nadia Paziur, finalistka MasterChefa Junior, pan Piotr Słowiński, redaktor Radia Wrocław, miłośnik kulinariów, pani Małgorzata Buszkiewicz, wicewójt i pani Anna Benkman-Kuncewicz, restauratorka, oceniają, yy, oceniają te pierogi konkursowe. Natomiast do stołu zapraszamy, szanowni Państwo. Po krótkiej degustacji ogłosimy wyniki tego konkursu.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich przedstawicieli, którzy przygotowali potrawy na nasz konkurs. Zapraszam serdecznie. K G W Folk, Sołectwo Leszczyniec, K G W Wesołe Babki, Sołectwo Przedwojów, K G W Ptaszków, Sołectwo Janiszów, Stowarzyszenie Optymistów Krzeszowskich oraz przedstawiciele z Szarocina. Serdecznie zapraszam tutaj u nas pod scenę. Wszyscy przedstawiciele już się tutaj zebrali. Chciałam bardzo serdecznie Wam podziękować za Wasz udział w konkursie. I cóż, tak jak wspominałam, nagroda jest tylko jedna. Od siedmiu lat z nim współpracujemy, pana Arkadiusza Szweda, artystę z Lublina, który przygotowuje tego złotego anioła za każdym razem z tym atrybutem, o którego prosimy, czyli były śledzie, były kapusta, były grzyby. W tym roku był karp, w tym roku pierogi. I taka właśnie figura, tutaj pan wójt ją właśnie trzyma, trafia do zwycięzcy tegorocznego konkursu, a jest nim K G W Folk z Przedwojowa. Wielkie brawa! Tak jak pan wójt powiedział, faktycznie była walka do samego końca, ponieważ zwycięzca wyłoniony został jednym punktem. Pan, pan, proszę państwa, oczywiście było, byli wszyscy świadomi tego, że nasze jury, które tutaj bardzo pilnie pracowało, a chciałabym zaprosić tutaj przedstawiciela jury, pana Piotra Słowińskiego, który chciał opowiedzieć o tym, jak przebiegały te bardzo burzliwe obrady i naprawdę nie wiedzieli, kto daną potrawę przygotował, mieli tylko i wyłącznie numerki przedstawione przed potrawami, dlatego też parę słów proszę bardzo.
No i tak, proszę Państwa, zrobiliśmy, że e, pani dyrektor dostała od nas... Inaczej, my mieliśmy zanonimizowane, to się takie ładnie mówi, e, pierogi, czyli nie wiedzieliśmy, które czyje. Mieliśmy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i pani dyrektor dostała od nas zanonimizowaną ocenę, czyli nie wie, który sędzia jak oceniał, jest jeden, dwa, trzy, cztery. Dzięki temu nikt w nas nie będzie rzucał pierogami. Podzieliliśmy sobie trochę tą, tę, tę pracę i w kategorii smak podzieliliśmy rubrykę na dwie, to znaczy ocenialiśmy osobno ciasto i jego jakość, a osobno farsz i powiem szczerze, Trochę zostaliśmy zaskoczeni tymi farszami, trochę rozbawieni, podyskutowaliśmy sobie, co i jak robimy w naszych domach, także wszystko było bardzo dobrze, a pierogi do Polski dotarły w trzynastym wieku, więc no nie jest to polska potrawa tak zupełnie, bo z Chin, natomiast w Polsce są od trzynastego wieku, podobnie jak pierniki, czyli drugi symbol Śląska i Świąt Bożego Narodzenia, bo na Dolnym Śląsku pierniki były dwieście lat przed Toruniem, nie musimy się wstydzić, w Kronice Świdnicy takie oto wpisy są, także jeśli lubicie pierogi, to być może e, można je i z piernikami podać, takich nie było, czekamy na nowe. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję i mówiłam tutaj już K G W, przed Pisarzowice, Wesołe Babki jednym punktem. Ja wiem, że to może lepiej nie mówić, ale też ogromne brawa. Następnym razem może się uda. Dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo macie jeszcze ochotę, zapraszamy do poczęstunku. Świętujcie razem i wszystkiego dobrego na święta Bożego Narodzenia dla Was i dla Waszych rodzin. Dziękuję bardzo.
Pani Małgosiu, zdobyłyście, można powiedzieć, drugie miejsce, no troszkę tak przykro. Proszę powiedzieć, jak wykonałyście tego pieroga? Co tam trzeba było dać, żeby on tak smakował bardzo dobrze?
Zajęłyśmy drugie miejsce, ale to jest dla nas ogromny sukces, bo e, przystępowałyśmy już do tych konkursów kulinarnych, nigdy nie udało nam się zdobyć pierwszego miejsca, aczkolwiek to nasze drugie miejsce traktujemy jako wyróżnienie i docenienie naszych zdolności kulinarnych. Pierożki były inne, wyróżniały się od innych pierogów e, z tego względu, że były zrobione z ciasta e, kruchego, e, na bazie mąki, m, zimnego masła i śmietany. E, Farszem była duszona, kiszona kapusta z grzybami. E, Do tego był jeszcze przygotowany taki sos e, kremowy, grzybowy, też na bazie śmietanki.
Skąd ten pomysł?
E, To jest taki trochę mój pomysł, e, e, taki debiutancki. E, Zawsze moja mama przygotowywała takie pierogi, więc trochę inspirowałam się e, swoimi takimi e, przepisami domowymi.
To życzę zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękujemy również wszystkim, życzymy zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia.
Kaszanka była po prostu i tutaj szkoda trochę, bo kaszanka zgubiła się w tym cieście i była zbyt mało wyrazista. Ją trzeba było doprawić odrobinę i byłaby fajna. Natomiast udało się twórcom tych pierogów je ślicznie ulepić. Jedne były bardziej takie puchate, wypełnione farszem, inne chudsze, trochę tak jak jest w domu.
Zwycięzcy pięknie zawijali brzegi. Tutaj no naprawdę to wirtuozeria pierogowa. Myślę, że konkursy, jeśli będą pierogi jeszcze tematem, to też nie zostało powiedziane ostatnie słowo. Dla nas niektóre smaki były drobnym zaskoczeniem, bo takich w naszych domach się nie serwuje, prawda?
Tak, zdecydowanie tak.
Tak, i to
Zaskoczyły nas. Myślałam, że pierogi już nas nie zaskoczą, bo w sumie w całej Polsce wszyscy tą potrawę e, znają. Natomiast no, nie spodziewaliśmy się faktycznie tego, co zastaliśmy w środku. Chętnie, chętnie będziemy chwalić się tymi pierogami.
na pewno bez wstydu i na pewno jeśli będą wydarzenia gminne, to koła gospodyń wiejskich czy grupy inicjatywne, bo to różnie jest, mogą serwować te pierogi mieszkańcom i gościom imprez i nie będzie wstydu, będzie smakowicie, a i myślę, że święta pierogów nie będziemy podkradać sąsiadom, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o to, że mamy fajne, lokalne smaki z lokalnych produktów, grzyby z sudeckich lasów. To naprawdę jest coś, czym się możemy chwalić i, i to, co nas wyróżnia.
I to nas wyróżnia.
I wszystkim chcemy życzyć z Gosią wesołych świąt.
Wesołych świąt!
To był serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra. Zapraszamy na kolejne wydanie.